Dawniej, dawno, dawno temu, ludzie byli potężni. Byli jak bogowie. Mogli tworzyć swoje przeznaczenie i żyć dokładnie tak, jak tego chcą. Lecz byli zbyt młodzi, zbyt nieświadomi swojej mocy oraz prawdziwych pragnień. Nie minęło wiele czasu, a przysporzyli konflikt oraz ból sobie nawzajem. Wówczas Indra, król bogów, postanowił odebrać ludziom ich moc. Zgromadził najmądrzejsze z niebiańskich bytów, by wybrać miejsce ukrycia mocy ludzi. Umieśćmy ją na szczycie najwyższej góry, gdzie żaden śmiertelnik nie może oddychać, powiedział Waju, bóg powietrza i oddechu. Nie, Indra nie zgodził się. Z biegiem czasu uda im się tam dotrzeć. Pogrzebmy ją zatem na dnie najgłębszego oceanu, gdzie nawet światło nie dociera. Przemówił Waruna, który zna tajemnicę głębin. Nie, Indra zaoponował. Z biegiem czasu będą szukać i tam. Dlaczego nie schowamy jej na księżycu, który jest na zawsze poza zasięgiem ludów ziemi? Zaproponowała Savitri, której światło odmienia mrok. Nie. Indra wciąż nie był przekonany. Z biegiem czasu przybędą nawet tam. Długa cisza zapadła pomiędzy bóstwami. Uwaga wszystkich spoczęła na ich zadaniu. Skupieni pozostali z czystym umysłem, oczekując nadejścia rozwiązania, skąd przychodzą wszelkie rozwiązania. Cisza wydłużała się bez odpowiedzi, lecz żaden z bogów nie ważył się jej zakłócić myśleniem. Pozostawali czyści, uważni, z jednopunktową koncentracją, nasłuchując. Indywidualność każdej i każdego znieruchomiała, a granice ich umysłów rozpuściły się.
Mamy rozwiązanie, przemówił Indra, gdy jego świadomość zaczęła znów się poruszać. Ukryjemy moc ludzi w najgłębszym rdzeniu ich samych. Ponieważ przemierzą ziemię oraz niebo, lecz żaden człowiek nie będzie szukać niczego wartościowego w sobie samym. I tak zostało postanowione. Od tamtej pory człowiek przeszukuje świat wzdłuż i wszerz, niezdolny odnaleźć tego, co każdy nosi w sobie w każdej chwili.